Cześć, witam Was Sławek z Delfa. Dzisiaj opowiem Wam o ważnym elemencie kuli, mianowicie o obejmie na przedramię, a tak naprawdę o obejmie zamkniętej. Zapraszam do oglądania. Większość kul na rynku ma obejmę na przedramię otwartą, czyli taką, która jest tylko i wyłącznie do połowy, tak żebyśmy mogli sobie włożyć po prostu z przodu rękę. Natomiast jest też obejma zamknięta. Pokażę Wam teraz, jakie są rodzaje, jakie występują rodzaje tej zamkniętej obejmy, jakie są ich plusy i dla kogo ta obejma może być. To jest pierwszy rodzaj obejmy. To jest obejma w kształcie literki C. I tutaj będą obejmy w kształcie litery U, czyli takie, które mają od przodu otwarcie. Tutaj jest troszkę węższa ta obejma, też jest od przodu. I zamknięte obejmy występują też w kulach dziecięcych. Kiedy w ogóle przydaje się zamknięta obejma? Zamknięta obejma przydaje się wtedy, kiedy musimy na chwilę puścić kulę i na przykład coś złapać, coś wyjąć i wtedy nie możemy trzymać kuli, bo, bo potrzebna nam jest dłoń. W przypadku kuli z otwartą obejmą, jeżeli coś takiego wykonamy, tak, na przykład stoimy w autobusie, chcemy się szybko złapać ręką barierki, puszczamy, tak, i kula nam się przewraca. Wtedy, kiedy chcemy na przykład zapłacić za coś w sklepie, to musimy szukać miejsca, gdzie możemy odstawić tą kulę. Tak, a kule, a kule nam się wiadomo, że często niestety przewracają. I w tym momencie przydaje nam się właśnie ta zamknięta obejma. Dlaczego? Dlatego, że możemy puścić kulę i na przykład złapać się w autobusie barierki, tak, rurki. Na przykład chcemy wyciągnąć jakiś kubek z szafki i w tym momencie kula trzyma nam się przedramienia. Jeżeli chcemy zapłacić za coś w sklepie, po prostu wyciągamy portfel, kula nam się trzyma przedramienia. Nie musimy szukać miejsca, gdzie, e, gdzie będziemy odkładać tą kulę, to pierwsza sprawa, a druga, ta kula nam się nie przewróci. E, To dla pewnych osób po pewnych kontuzjach też może być problem, że jak kula się na przykład przewróci, to trzeba się po nią schylić i to, i to, to może być problematyczne. I dla kogo w związku z tym przydają się te kule? Raczej dla osób starszych, właśnie które na przykład mają problem ze schyleniem się, jeżeli te kule im się przewrócą. Mają problem z taką, z dynamiką ruchów, z tym, żeby w ogóle pewne ruchy wykonać.
Więc wydaje mi się, że raczej ta obejma jest dla takich osób. I teraz jak, jakie są rodzaje tej obejmy? W niektórych kulach możecie zdarzyć, możecie zobaczyć obejmę nieruchomą, tak jak na przykład w tej kuli dziecięcej. Też się przydaje, tylko już nie możemy, nie będzie nam się wtedy podnosić. Tak, ja tutaj, tak, w tym momencie nie mogę sobie tak, bezpośrednio, tak podnieść ręki wyżej, bo już tutaj kula nam przeszkadza. Także ta dodatkowa jest fajna opcja, że ta obejma się podnosi. No i jeszcze, czy ta obejma jest w kształcie literki C, czy w kształcie litery U. E, osobiście bardziej e, wolę e, obejmy w kształcie literki C, z tego powodu, że nie ma znaczenia, czy dłoń jest, czy przedramię jest szersze, czy, czy węższe. Ta obejma się zawsze będzie trzymać ręki. Tak? Tutaj e, będzie się po prostu opierać, bo w tym miejscu, gdzie jest ręka, obejma jest zamknięta. Natomiast w tych kulach e, u mnie będzie wszystko w porządku, ta kula się po prostu trzyma, tak? Obejma się opiera. Natomiast dla osób, które mają mniejszą dłoń, to ona po prostu, czy przegub bardziej w tym momencie, ona po prostu będzie wypadać. Więc dla osób drobniejszych raczej, raczej bym szukał e, tych obejm, e, które mają kształt literki C. Jestem ciekaw, czy Wy korzystacie w ogóle z kul z zamkniętą obejmą, jak Wam się sprawdza, jakie widzicie ich plusy i minusy. Jeżeli byście chcieli się podzielić, to, to czekam na informacje, bo zawsze chętnie też dowiem się czegoś nowego. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!